Co włączę telewizor, <laughs> internet czy radio, to w przewijających się wiadomościach zawsze wcześniej czy później wróci temat in vitro. W czasie Bożego Ciała pan elekt, prezydent elekt spotkał się na kolejnej mszy z kolejną hierarchią, a ów hierarcha, nie będę tu wymieniał jego nazwiska, co go będę dobijał, stwierdził, że in vitro to metoda nielegalna, polegająca na zabijaniu niewinnych dzieci. A ja myślę, że chyba znalazłem rozwiązanie tego problemu. Zawsze możecie liczyć na szeryfa, szeryf zawsze pomoże. <laughs> Zupełnie jak Gierek. Pomożecie? Pomożemy szeryfowi. <laughs> Słuchajcie, nie, ale to ja żartuję sobie, ale znalazłem. Naprawdę, wierzcie mi, znalazłem rozwiązanie. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to na pewno chodzi o pieniądze. Więc w związku z powyższym wystarczy w ustawie... W związku z powyższym wystarczy w ustawie zapisać, że wszystkie zarodki zostaną koniecznie i bezwzględnie poświęcone i zostanie odprawiony obrządek Chrztu Świętego. Drugi punkt ustawy. Każdy zarodek, który nie zostanie wykorzystany, zostanie mu wyprawiony pogrzeb katolicki. Co to zmienia? A no cóż, 5 stówek za chrzest, 3000 za pogrzeb. Słuchajcie, biznes.